Cześć, jak widzicie po tytule odcinka, dzisiaj oficjalnie mamy pierwsze sto dwadzieścia tysięcy pucharków w Polsce. Jak widzicie, pierwszy jest Kikuba, któremu brakuje teraz jedynie jeden pucharek. Generalnie miał sto dwadzieścia tysięcy, ale jak wbijał, nie było mnie w domu, więc dzisiaj pokażę jego gameplay na prawie tysiąc osiemset pucharkach. Ponieważ jak ktoś nie wie, Kikuba wbijał razem z nowym, czyli World Championem dwa tysiące pucharków, więc dzisiaj pokażę te mecze i napiszcie w komentarzu hashtag sto dwadzieścia tysięcy. Przypnę oczywiście niektórym osobom serduszka, a nawet może będzie giveaway z tej okazji, że mamy pierwsze sto dwadzieścia tysięcy. Dobra, im szuka meczu bardzo długo, więc ja robię tutaj krótkie cięcie i widzimy się, jak wylosuję im mecz. Ok, mamy tutaj pierwszy mecz właśnie o sto dwadzieścia tysięcy ponownie, ale z tego co widzę gram na randomy. Lekko tutaj przysnąłem, ponieważ im szuka meczu około dziesięć minut na tak wysokich pucharkach. Także ogromny szacunek właśnie za cierpliwość. Dobra, z tego co widzę Krab się wkurzył, więc będą mieć darmowe sto dwadzieścia koła teraz dla Kikuby. Kikuba się odkuwa, ponieważ jak widzicie jest minus sto. Ale z tego co widziałem, on spadł właśnie pucha-, spadł z pucharków przez właśnie robienie winstreaka, ponieważ za każdym razem jak przegrałem, to robią winstreaka, a Kikuba najniższą postać ma na tysiąc sto, więc nawet robiąc winstreaka muszą się trochę namęczyć. I okej, dobra, poradzili sobie szybko. Zobaczymy, jak wygląda teraz profil Kikuby. Pierwszy sto dwadzieścia tysięcy siedem pucharków. Naprawdę mega ładnie to wygląda. Kikuba Thunder i brakuje mu jeszcze siedemdziesięciu pucharków, żeby właśnie się odkuć, więc dobra, czekamy. Być może właśnie w tym odcinku będzie jak wbija tysiąc osiemset Dynamike'a. Naprawdę nieźle. Okej, jak widzicie, teraz mamy kolejny mecz i grałem na Dynamike'a, Franka i Stu, więc dość ciężki mecz, ponieważ Stu właśnie może niszczyć ściany i łatwo podjechać. Ale okej, dobra, Kikuba teraz niszczy ścianki z tego co widzę. Ale ta Stu teraz chyba padnie, nie, Stu dało się przeżyć, ale myślę, że bez problemu ten mecz wygrają, bo jednak Surge i Gale na tego Franka i Dynamike'a teraz sobie poradzą. Bardzo ładnie Kikuba tutaj wybombił, ale chyba będzie stał. Nie, udało mu się uchronić na szczęście. Nowy zabija i tu będzie gol. Generalnie oni puszują mega szybko i nawet jak przegrają, to właśnie potem robią tego winstreaka. Ale jednak ten winstreak trochę im się schodzi, bo Kikuba najniższą postać jaką ma to właśnie tysiąc sto na Draco. Ale okej, dobra, teraz Perter... O nie, Perter stoi, Perter chyba padnie, jest na hita, więc teraz to Stu pewnie będzie puszować. I nie wiem, czy oni tego nie przegrają przypadkiem. Nowy teraz padł, dobra, został Perter, więc Perter musi wykierować. I Perter wykierował, co prawda, udało zabić, więc to tak naprawdę wystarczy, ale Kikuba niestety stoi. Frank zabił, dobra, nowy myślę, że bez problemu sobie poradzi, chociaż Dynamike jeszcze nie trafi go chyba. Okej, nowy bardzo ładny dodge tutaj, no ale to ma bardzo szybko. Frank teraz z hyperem. Jaki Frank ma gadżet? Frank ma ten bijący gadżet, okej. No, nowy niestety padł. Dobra, teraz ten Dynamike się popisał i niestety trafili gola. Ale okej, jest jeden jeden, więc naprawdę może być ciężko to wygrać, ale okej, dobra, Perter teraz spocił się na prawej stronie, totalnie ładnie zagrał. Okej, Dynia misnęła ulta, więc został ten Frank, ale mają farta, że ten Frank właśnie gra tym gadżetem bijącym, bo jakby miał antystuna, to tego Gale'a mógłby wielokrotnie zabić. Okej, nowy teraz bardzo ładnie zabił i tu chyba będzie gol.
Bez problemu, nie, jeszcze wybili to. Perter chyba padnie. Wow, dobrze, ten Frank mega ładnie zagrał i wybił piłkę, więc są tu jeszcze lekkie problemy. O, nowy pad, niedobrze to wygląda. Chyba że do Pertera i Perter gol. Bardzo ładnie. W ogóle mają prawie tysiąc dziewięćset. Myślę, że dzisiaj wbiją dwa tysiące, bo lecą bez przegranych. Więc okej. Krótkie cięcie i widzimy się w kolejnej gierce, jak wylosuję im mecz, bo szuka im około piętnastu minut na ten moment. Okej, Kekuba ma tutaj kolejny mecz i tym razem gra na jakiegoś Tomara siedem pięć trzy, ale z tego, co mi się wydaje, ta Max to jest dobry gracz z innego regionu, więc generalnie mogą mieć w tym meczu delay, więc nie jestem pewien, czy to wygrałem. I jest Barley, a Barley chyba ich kontruje na maksa. Jak widzicie, zmieniła się w ogóle mapa. Jest teraz inna mapa, ale oni mają naprawdę mega dobry komp i są w stanie grać praktycznie na każdej mapie. Gdyby nie ten Dynamike, to dosłownie na każdej mapie na Brawlballu byliby w stanie wygrywać, bo na Gale i Surge są naprawdę mega dobrymi postaciami. Okej. Perter teraz ładnie podjechał Barleya. Barley trochę zepsuł, bo dał łatwo nawidować Surge'a i chyba Kikuba nie. Kikuba nie trafił, ale był naprawdę blisko. Tomar siedem pięć tutaj wybija, no ale jeszcze jest Barley. Ten Barley mega ich trzyma, ale ma ten gadżet healujący. No ten gadżet jest naprawdę dobry, gdzieś tam w tle powiadomienia przychodzą. Prawdopodobnie właśnie z Discorda. Okej, nowy tutaj zestunował, nowy ma prawdopodobnie właśnie blisko hyperka, ale jak ten krab się nafiduje na trójkę, to za ciekawie to nie będzie. Ale raczej na razie teraz nie zdobędzie. Okej, dobra, udało mi się na szczęście trafić gola i oni puszują dwa tysiące naprawdę w mega szybkim tempie. Dosłownie wszystkie mecze wygrywają, a nawet jak przegrają, to i tak tego winstreaka robią w miarę szybko. Okej, teraz podaję tutaj do Max, ale tej Max się na pewno nie dotrafi. No i teraz myślę, że na czas będą grać nowy, raczej na pewno gra tym tornadem, więc wystarczy, że piłkę do rogu da, tornado i piętnaście sekund tak naprawdę z głowy będzie. Ale ten krab ma blisko ulta, ale jeszcze nie jest w stanie go naładować. Barley tutaj bombi, no ale ten Barley nie gra dobrze. Szczerze, jakby ten Barley grał dobrze, to by mieli naprawdę spore problemy, bo wtedy Surge by w ogóle się nie nafidował. Jeszcze jakby Krab też szybciej robił ulty. Okej, wygrali ten mecz w niecałe dwie minuty, więc naprawdę mega ładnie. I Kikuba leci powoli po sto dwadzieścia jeden tysięcy. Okej, teraz mamy tutaj kolejny mecz. I generalnie z tego, co widzę, grają na bardzo ciężki matchup. Nie wiem, czy uda mi się to wygrać. Będzie naprawdę ciężko. A mają generalnie blisko dwóch tysięcy, ale dostali wcześniej właśnie mi dwa minusy z tego, co widziałem. I ten Larry teraz najprawdopodobniej trafi gola. Tak, niestety trafił. No, jest mega ciężki matchup. Jest Larry, jest Max nam idzie, więc totalna kontra. W ogóle Larry jest strasznie broken jeszcze w tej mecie. Więc Dynamike'a skontruje. No, mega ciężko będą mieć to wygrać. Więc na tym odcinku będziemy mieć również przegraną, oprócz tych wszystkich winów. No bo jak widzicie, nie zawsze się wygrywa. Tam Surge kampi, bo obydwoje Surge'e mają pierwszy level i się raczej szybko nie nafidują, bo grają bardzo bezpiecznie, żeby się tylko nie sfidować. W sumie ma to sens, została minuta trzydzieści, ale pytanie teraz, czy oni będą grać właśnie na czas, czy będą jeszcze próbować trafić gola. Wydaje mi się, że właśnie będą jeszcze próbować, ale patrzcie, te Surge pierwszy level, po półtorej minuty gry. Nowy tutaj próbuje coś zrobić, no ale nowy Gale'em na max raczej nie wygra na tym idzie. Max ma trochę większy zasięg i szybciej jednak strzela. No jeszcze ten Larry ciągle pomaga, a Larry ult, więc to wygląda naprawdę bardzo źle. Więc chyba będziemy mieć niestety minus dwanaście. Będziemy mieć minus dwanaście, co wygląda tak średnio. Teraz ten Larry jeszcze pusuje ze speedem, no dobry ult dał i nie stał.
Kuba musiałby to totalnie wyciągnąć, żeby to wygrali. Najlepiej trafić właśnie z Tuna w tego Lariego. I teraz mu się to prawda to udało. Dostałem mimo wszystko dwieście H P, więc teraz Kuba ładnie zagrał. Mimo wszystko mają jeszcze szansę na gola i to wcale nie takie małe, ponieważ jest właśnie Gale z ultem i teraz bardzo dobry ult. Perter nabił dwójkę, enemy Gale ma wciąż pierwszy i teraz muszą trafić gole. Jeżeli teraz tego nie trafią, to może być to G G, bo będą grać właśnie na corner, czyli do rogu piłka, ale nie, oni dalej chcą puszować. Ten Surge w ogóle z pierwszym levelem lata, teraz dopiero się nafiduje na dwójkę. Tak, teraz ma skok na dwójkę, bo jeszcze użył gadżet i niestety przegrana. Niestety przegrana i wygląda to bardzo kiepsko, jak widzicie. dziesięć koła Surge, enemy miał osiem k heala. Nie zawsze się wygrywa, więc widzimy się w kolejnej gierce. Jeszcze myślę, że takie dwie, max trzy gierki będą. Znowu lekko się spóźniłem na początek, ale tym razem jest znowu inna mapa. I tutaj już na starcie widzę, że Perter bardzo ładnie trafił gola. Kuba na tym Dynamike'u ma ponad tysiąc dziewięćset pucharków, także jest naprawdę mocny gameplay. I z tego co widzę, grałem na Shintaro, mam go w znajomych z tego co kojarzę, jeszcze Brosta. To są chyba właśnie gracze z Włoch, ale ich totalnie niszczą. Oni w ogóle mają taki komp, dzięki któremu mogą grać praktycznie na każdej mapie, bo jak widzicie na Brobalu to chyba na każdej dotychczas grali, tylko nie na tym Backyard Bowldzie, tej całkowicie otwartej. Ale okej, tu już powinien być gol, Kikuba ma jeszcze ostatni gadżet i teraz pytanie, czy da, czy ten Barley to wydefi? Nie udało mu się co prawda tego wydefić, ale okej, nowy jeszcze tutaj żyje, podejrzewam, że nowy ma blisko do Hypercharge'a. Będzie ciężko wygrać enemy, chociaż tu jest Barley z Hyperką. No i Kikuba bardzo ładnie wybombił, więc chyba ten mecz wygrają. W ogóle naprawdę zostawcie tutaj łapkę pod tym odcinkiem, ponieważ na mecz czekam średnio trzydzieści pięć minut, ponieważ na tysiąc dziewięćset tyle szuka. Im więcej mają, tym dłużej im szuka. A Kikuba obecnie ma sto dwadzieścia tysięcy sto pucharków. W ogóle jest sto trzydzieści na minus. Nie wiem, jak to się stało. Na tym Dynamike'u też trochę spadł. Był blisko dwóch tysięcy, ale nie udało mu się na razie wbić. Okej, a więc to w tym odcinku byłoby na tyle. Zostawcie tutaj łapkę w górę, ponieważ czekałem naprawdę długo, aż im wylosuję mecz. Na poziomie tysiąc dziewięćset czekałem około trzydziestu minut, naprawdę mega długo. I ogromny szacunek za cierpliwość. A Kikuba leci w pucharkach, ładnie, sto dwadzieścia tysięcy wbite i teraz będzie leciał prawdopodobnie wyżej. Myślę, że top osiem jest jak najbardziej do wbicia. Wystarczy, że wbije wszystko na tysiąc pięćset, a ma większość postaci. Napiszcie w komentarzu hashtag sto dwadzieścia tysięcy, ja przyznam wam serduszko i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemka.